Witajcie w kolejnym odcinku z Minecraft Ewolucja. <clears throat> Niestety ostatnio obiecywałem, że już nie zmieniamy świata, lecz jak oglądaliście moje inne filmiki z innych gier. <laughs> Sorry. Jak oglądaliście moje inne filmiki z innych gier, to wiecie, że nagrałem teraz na laptopie, bo Adam wziął komputer do siebie. Jedynie słuchawki pożyczam, żeby móc lepiej nagrywać. I musiałem stworzyć kolejny nowy świat. I teraz postaram się, żeby to był ostatni z nowych światów. Dajcie suba i łapkę w górę. Zabijemy świniaka. Nie dropnął tego jedzenia, nic. Opcje. Easy. Bo ja sobie nie poradzę. <laughs> Daj mi mięso. No, dobra. <clears throat> Dajcie swoją łapkę. Na powrót serii Minecraft Ewolucja. Serio coś za dużo tego Exowar na kanale. Krótkie z tego odcinki wychodzą się fajnie, szybko przesyłają i się szybko nagrywa. A takie z Minecrafta są inne. Bo są z Minecrafta. Wełnę, wełnę, wełnę. W sumie łóżka nie zrobię, ale świnki tu są też. Słabo by znaleźć miejsce na pierwszy dom. Stary generator map. Takie tereny. Nie ma shifta, zapomniałem. Wełna. Dobra, tam był chyba fajny miejsce teren do domku. <clears throat> Jestem chory. Jako tako staram się nagrywać bardziej filmiki na zapas, żebym nie musiał tak no nagrywać teraz, więc nagrywam więcej filmików na zapas. Tak, nagrałem 4 Sexowar, co już je wrzuciłem, więc teraz nagrywam Minecraft Ewolucja.
No właśnie, jest nowa wersja Alpha 1.0.5 podłoga 01. No. Myślę, że jakoś tutaj? Tutaj. I chwilę. Opcja Control Inventory na E. No, dobra. Tak mi będzie zdecydowanie łatwiej. Dobra, tu postawię crafting pierwszy. Kilof i łopatę. Wkopię się tutaj, żeby zdobyć kamień. Siekiera, siekiera, motyka, motyka, siekiera, motyka. Siekiera, motyka. Na, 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 na. Dobra, zbiorę tak. Potrzebuję kamienia jeszcze trochę. 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. Tak. Jest. Raz, dwa, 3, 4, 7, 8, 9, 10, 1. To i kilof. Nie wiem, czy już można. Nie można jeszcze węgla robić żadnego. Szkoda, oświetlenia nie będę miał. Potrzebuję węgla. Węgla potrzebuję.
Lag, ścięło mi, nie wywalaj, nie wywalaj. Wywali mi chyba grę. <laughs> Dobra, to będzie krótki odcinek, teraz mi wywala grę. Ja was żegnam w tym odcinku. <laughs> Widzimy się w następnym, nic nie zrobiłem praktycznie. Dobra. Pa, pa.